Pyrkon, wydarzenie, na które członkowie przeróżnych fandomów czekają cały rok. Największy konwent fantastyki w Polsce, który odbywa się na poznańskich targach, również dla mnie zawsze jest niesamowitym przeżyciem. W tym roku jak zwykle spędziłem na nim niemal całe 3 dni, które minęły zdecydowanie za szybko. A teraz zapraszam Was do obejrzenia relacji, którą przygotowaliśmy wspólnie z wieloma innymi osobami. Raz, raz, witam Państwa bardzo serdecznie na Pyrkonie po raz kolejny w 2019, nie, w sumie w 2019 roku po raz pierwszy, ale rok temu też była relacja, tak? Była. Oglądaliście, mam nadzieję, że Wam się podobała i mam nadzieję, że ta również Wam się spodoba, bo ponownie jesteśmy na targach poznańskich, tym razem w kwietniu, troszeczkę wcześniej niż w zeszłym roku i mamy tutaj trzech panów już na samym starcie, którzy chcieliby podzielić się z Wami swoją radością, ponieważ bardzo się cieszą, że są na Pyrkonie i chcieliby to jakoś we własny sposób wyrazić.
Mam depresję.
Cześć, jestem Piasek i bardzo się cieszę, że jestem na Pyrkonie. To mój pierwszy raz.
Oglądajcie JoJo, JoJo jest super.
Okej, ja chciałem tylko powiedzieć, że są zmęczeni po prostu długą podróżą, którą musieli przebyć, żeby się tu znaleźć, a jestem przekonany, że już niedługo, do jakiejś godzinki, dwóch, rozbudzą się tak jak reszta pyrkonowego towarzystwa. Pogoda podczas festiwalu była w tym roku wyjątkowo niepewna, jednak nikomu nie zepsuło to zabawy. Jak co roku, na każdym kroku mogliśmy mijać dziewczynki w kocich uszkach, elfy, furasy, legendarnych wojowników, kościotrupy, ludzi pragnących cię przytulić oraz napalone lolitki. Jednak ja osobiście chciałbym z tego miejsca pozdrowić wszystkie osoby w cosplayach z JoJo, gdyż to z nimi zrobiłem sobie najwięcej zdjęć. To może teraz mała prezentacja wystawców, ale przed tym pan Janusz Korwin-Mikke ma wam coś do powiedzenia.
Okej. Wprawdzie przyjechałem samochodem, ale pozdrawiam Ławicę.
Choć sądząc po jego wypowiedzi, zapewne pomyślał, że chodzi o lotnisko Ławica w Poznaniu. No ale pozdrowił, pozdrowił. Lecimy dalej, kochani.
Widzę, że właśnie skończyłeś jeść burgera. Czy był to burger godny prawdziwego Pyrkonowicza?
Muszę powiedzieć, że był nawet bardzo smaczny. Zaskoczyło mnie, że aż tak dobry. 100% wołowiny i było naprawdę dużo mięsa, jak na pyrkonowe, jak na takie wielkie wydarzenie.
Jak ci się podoba na Pyrkonie?
A więc tak, to jest mój pierwszy Pyrkon, od tego mogę w sumie zacząć. I pierwszego dnia, czyli piątek, pogoda była super. Byłem nawet na kilku panelach, które były poprowadzone w dość ciekawy sposób, zwłaszcza o isekajach. Niby temat dość prosty, ale jednak poprowadzony w bardzo fajny sposób i prowadząca dała radę, mimo iż miała połowę czasu, bo prezentacja jej się zepsuła i nie mogła nic zrobić. Także poziom jest, ludzie są super, ten pan jest super, polecam kanał i Discorda, wbijcie.
Aj. A idź ty.
No. <laughs>
Powiedz mi jeszcze, kupiłeś sobie coś już u jakichś wystawców albo cokolwiek z tych rzeczy?
A więc tak, zainwestowałem swoje pieniążki w studio JG i Somali, czyli nową mangę od tego studia.
Masz ją przy sobie?
Niestety mam ją w plecaku, bo nie chciałem, żeby się zniszczyła w torbie, także niestety nie mogę jej teraz pokazać, ale polecam nowości od JG, bo są fajne.
Dobra, trudno. Dobra, jeszcze cię miałem coś spytać, skąd w ogóle przyjechałeś do nas, znaczy do nas, no na Pyrkon w zasadzie, do Poznania, to pewnie duży kawał drogi przebyłeś.
A więc ja przyjechałem z Krakowa.
Ty patrz, ja też.
<laughs> Ogólnie to pociągiem jechałem 6 godzin, także trochę tego było, ale <laughs> cóż za zdziwienie.
Ty patrz, ja też.
A miałeś miejsce siedzące?
Nie.
A ja miałem.
Ja siedziałem między przedziałami, cisnęliśmy się w 8 osób, 3 osoby spały w kiblu. Nie wpuszczaliśmy innych do kibla.
To u nas na szczęście było mniej osób i można było normalnie usiąść.
To chociaż tyle. Dobra, dziękuję ci bardzo za krótki wywiad. Randomie Marcinie i moderatorze Ławicy Axerfisha.
Dziękuję również.
Mam nadzieję, że będziesz się tu dobrze bawić przez ten pozostały czas na Pyrkonie. Mamy jeszcze całą prawie sobotę i niedzielę, nie? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Nagrywa się? Nagrywa się. Widzę czerwoną lampkę, że się nagrywa. Proszę Państwa, tym razem w samym sercu Pyrkonu spotykamy Dominika aka Dominoxowego. Jest to największy fan sportówek w Polsce, znany prawdopodobnie najbardziej z tego, że kiedyś uploadował odcinki anime na anime odcinki, czyli w zasadzie kolejny random. Cześć.
No, witam, witam. Hejo.
Powiedz mi, widzę, że masz fajny dresik na sobie. Z jakiego anime to cosplay?
To jest z anime Kazega o bieganiu. Polecam, całkiem fajnie.
Nie znam.
Nie znasz, nie znasz, a polecam.
To dobrze, to może zajrzę. Powiedz mi, czy widziałeś jakieś fajne cosplaye ze sportowych anime, które ci się podobały i tak bardzo, że aż sobie zrobiłeś zdjęcie, albo przynajmniej chciałeś zrobić to zdjęcie?
Aktualnie chyba z Haikyuu widziałem jakiś taki w miarę okej cosplay, ale ze sportówek to mało, najczęściej z Lola są albo z Boku no Hero.
No z Lola to jest akurat najwięcej, z Boku no Hero też jest w cholerę. Powiedz mi jeszcze ogólnie, co ci się najbardziej podoba w Pyrkonie w tym roku?
A w tym roku ogólnie fajna ekipka jest i
Dzięki.
można poznać właśnie dużo nowych ludzi, fajne cosplaye, jak widać. Całkiem niezła pogoda wczoraj była.
No właśnie wczoraj była niezła.
No dzisiaj trochę chłodniej, a może to i lepiej też.
Dlaczego lepiej?
No bo wczoraj trochę za ciepło było.
A nie sądzisz, że dzisiaj jest za zimno?
W tym momencie tak, ale może być trochę cieplej później.
No to dobrze. To dobrze. Dziękuję ci za ten pełen emocji, zwrotów akcji wywiad. Mam nadzieję, że spotkamy jeszcze jakieś ciekawsze osoby, ale Dominik póki co wykazał się zajebistym profesjonalizmem. Podziękujmy mu brawami.
Dziękuję.
Axer! Przepraszam, że zrobiłem ci subskrybera. Przepraszam, Axer! Mnie nie obchodzi, że odjąłeś mi subskrybera, ale ciekawe, co powie na to mój największy fan i przy okazji przyboczny pojeb Zbysiu.
Vocal percussion on a whole nother level, coming from my mind. Vocal percussion on a whole nother level, coming from my mind.
Zróbmy sobie chwilę przerwy, bo chciałbym coś powiedzieć, więc choć zrobienie relacji było moim pyrkonowym obowiązkiem, to jak widzicie było również świetną zabawą. I z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim, zarówno tym, którzy podeszli się po prostu przywitać, jak i ludziom z mojej grupki, którzy chętnie pomogli w nagrywaniu tego materiału. O właśnie, a tutaj jeszcze wrzucę fanarty od Edy i od Jaskółki, bo są super. Dzięki dziewczyny. Dobra, lecimy dalej.
No cześć.
Zostały nam już ostatnie chwile Pyrkonu, a ja tutaj jestem teraz z Patrykiem S covers, tak jak w zeszłym roku. Wyglądasz dużo mniej mangozjebowo niż ostatnim razem. W sumie kryje się za tym jakaś historia?
Kryje się taka historia po prostu, że dołączyłem do zespołu metalowego i zmieniłem po prostu cały imidż swój, nie?
A jaki to zespół? Coś powiesz nam więcej?
No, na razie to powiem Ci tak, że jak na razie to nagraliśmy jedną piosenkę, jest w sumie na kanale.
I zaczynamy koncertować od maja, no i tyle na razie, no co będę więcej mówił. Po prostu w lipcu zaczynamy nagrywać płytę, jak już wyjdzie, to na pewno ci, którzy mnie znają, będą wiedzieć.
A coś jeszcze osiągnąłeś innego przez ostatni rok?
15 nowych subskrypcji i 5 zł na Patronite.
<laughs> Zajebiście. Dobra, to teraz takie standardowe jeszcze. Jak oceniasz tegoroczny Pyrkon?
Powiem Ci tak, zresztą jak widać jestem przemęczony okrutnie. Może w sumie tym, że pierwsze 2 dni to chlałem ostro i może dlatego. Ale tak ogólnie to jest okej, nie? No po prostu człowiek już zmęczony, nie? Zresztą sam wiesz, bo też chlałeś razem ze mną. To...
Cięcie! W takim razie dziękuję Ci bardzo za wywiad i mam nadzieję, że zobaczymy się w przyszłym roku również.
Pewnie tak.
Tutaj mamy super firmę, darmowe standy aprobowane przez Axerfisha. Porozdawaj standy ludziom.
Rozdawaj standy. Przydadzą im się.
Właśnie sobie przypomniałem, że przecież niektórzy umierają zamiast standa dostać. O! <laughs> Najlepszy cosplay Black Sabbath, jaki widziałem. <laughs> Bardzo, bardzo ładnie to masz. <laughs> Ej, zgadnijcie co? Spotykam dokładnie tych samych ludzi do wywiadów co rok temu. Także teraz znowu spotkaliśmy się z Surreaktorem. Witaj.
Witaj, Axerfishu, człowieku rybo.
Pamiętasz te piękne czasy, gdy nagrywaliśmy jeszcze Geekcast?
Masz na myśli ten Geekcast, który mieliśmy robić i miało być wiele odcinków, ale ostatecznie zrobiliśmy dwa?
Dokładnie ten. Powiedziałeś w Geekcastie, że twoją ulubioną mangą jest Kaguya sama. Dalej nie pamiętam, bo to długie, ale ty znasz tytuł w każdym razie. Powiedz ten cały tytuł.
Kaguya-sama wa Kokurasetai Tensai Tachi no Iranai Zunousen.
No i właśnie, anime wyszło całkiem niedawno i spodobało ci się? Oglądałeś?
Tak, oglądałem całe i moje przemyślenia na temat anime są takie, że no, po pierwsze oceniam z perspektywy osoby, która śledzi mangę od paru lat i uważam, że anime zostało zrobione tak dobrze, jak się dało. Natomiast po prostu Kaguya-sama ma taką pewną wadę, jeśli chodzi o przerabianie ją na anime. Uważam, że to jest historia, którą najlepiej się konsumuje w formie mangowej, ponieważ jednak rozdziały są często zamkniętymi historiami, czasami się trochę przedłużają, w wyniku czego musieli to trochę przełożyć na telewizor. I mamy na przykład jeden odcinek, w którym są na przykład trzy osobne historie, które się nie wiążą. I to powoduje takie znacznie mocniejsze wrażenie, że to jest taki sitcom, taki podzielony na takie, wiesz, niezwiązane ze sobą, takie pitu-pitu troszeczkę. Oczywiście nie mówię, że trzeba odnieść takie wrażenie, po prostu Czytając mangę nie miałem takiego wrażenia. Tutaj czułem, że mógłbym je odnieść.
A co sądzisz o tym, że czasopismo Kawaii przechrzciło Kaguję na Yuri?
Cóż, Kaguya-sama jest serią, w której jest bardzo mało fanserwisu, więc jest to zdecydowanie zaprzeczenie oczekiwaniom widza.
Ale myślę, że przy okazji dobra reklama.
Panie, dla kogo reklama, dlatego reklama.
To może tak odejdźmy teraz od tych tematów mangozjewskich i tak dalej. Powiedz mi ogólnie, jak oceniasz tegoroczny Pyrkon? Muszę o to zapytać, bo jednak na Pyrkonie jesteśmy.
Na tegorocznym Pyrkonie praktycznie ciągle coś robiłem, ale chyba nie udało mi się wbić na praktycznie żaden panel, ponieważ cały czas się gdzieś spotykałem, byłem gdzieś ze znajomymi, gdzieś chodziłem, coś się działo i w zeszłym roku było podobnie, znaczy w zeszłym roku udało mi się wbić na parę, bo w miarę z każdym kolejnym Pyrkonem coraz mniej wbijam na panele. Nie dlatego, że nie ma niczego, co by mnie interesowało, po prostu jakoś tak wychodzi, że zaczynam robić jedną rzecz, zapominam się, że w ogóle miałem gdzieś pójść i w ten sposób wbijam najwyżej na jakieś mity otwarte, więc
Dokładnie to samo, byłem może na jednym czy na dwóch panelach w zasadzie podczas tego Pyrkonu i w sumie jeden przespałem całkowicie, <laughs> więc wiem, o czym mówisz w zasadzie. No to co, myślę, że tyle mi wystarczy, nie? Dzięki wielkie, że się zgodziłeś spotkać, odpowiedzieć na parę pytań i co?
chciałem powiedzieć, że jedynym słusznym tłumaczeniem Omae wa mou shindeiru to ty już pływasz z rybkami.
Dobrze. Nani?
Nani?
Nani? Nagrałeś to jeszcze? To dobrze. Halo, szefie? I właśnie tak minął mi Pyrkon, moi kochani. Bawiłem się równie dobrze co rok temu i nie wyobrażam się, żebym miał również nie pojawić się za rok. A zatem widzimy się na Pyrkonie 2020. Do zobaczenia. Jak bardzo się cieszą. Nie, kurwa, to źle zabrzmiało. Jeszcze raz, robimy cięcie.